Ludozi z Puszczy Białej, z Puszczy Zielonej, które robią wspaniałe rzeczy. I tak pierwsza tutaj e, po mojej prawej stronie siedzi przy stanowisku Apolonia Nowak, słynna śpiewacka kurpiowska, która w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku w Kazimierzu na Ogólnopolskim Festiwalu Kapel i Śpiewaków Ludowych zdobyła Złotą Basztę. Jest to najwyższe uznanie znawców e, e, śpiewu ludowego w Polsce. E, Ona jest też dobrą twórczynią ludową. Robi wszyściutko. <laughs> Zaraz nie jeden chłop by się roześmiał, że powinien być zadowolony. Ale przede wszystkim kwiaty z brzybuły, e, palemki, które dzisiaj ma e, wystawione z wielkim kunsztem wyprodukowane. Ma też wycinanki, mistrzyni wycinanki takiej figuralnej. Nie tylko gwiazdy okrągłe i leluje podługowate, ale takie różne też i portrety wycina Matki Boskiej, Pana Jezusa. I jakbyś patrzył na ten portret, to jakby e, to nie, byś nie uwierzył, że to nozyckanie jest wycięte, takie to jest wszystko podobne. Pani Apolonia Nowak jako śpiewacka jest zapraszana też do różnych projektów śpiewacych. I tak na przykład z e, o, znanym zespołem Arsnowa, e, z Urbaniakiem nagrała płytę, e, którą ma dzisiaj w sprzedaży. Ma też solowe płyty, przy niej są też i książki o, o zwyczajach kurpiowskiej Puszczy Zielonej. Są też i e, płyty z weselem całym kurpiowskim, jest też płyt, są też płyty e, z melodiami i z muzyką kurpiowską, e, ze śpiewaniem kurpiowskim, ale zaaranżowane w nowoczesny sposób, warto tego posłuchać. Dalej e, kobiety, które wyrabiają palmy, dalej e, są e, te, które plotą na e, plotą z, z tego, z, z wikliny i z jancych korzeni e, różne plecionki, e, różne pojemniki, a na środku tego oto białego e, tutaj namiotu po mojej prawej stronie jest coś niezwykłego. E, tam jest dziewca kurpianka, a prywatnie żona tego oto tutaj Andrzeja Rydla, który grał na harmonii, która robi kwiatki, których nie można przez całe życie podlewać. No jest to ciekawe, bo te kwiatki są z mydła. Byś ta nie uzierzali, że to jest wyskrobane, te płatki są z mydła, może ta podejść, łobacyć, e, wziąć na, e, na pamiątkę sobie, kupić sobie, czy też na jakieś urodziny, czy imieniny. Wspaniała e, też e, jest to pamiątka z naszej puszczy. Dalej mamy też e, różne janse, e, twórcynie ludowe, o których będę gadał W następnych wejściach zapraszam was wszystkich, żebyście tutaj podchodzili, żebyście no, e, kupowali. A tam pod trzynastką w tej przepięknym domu tutaj są warsztaty, gdzie można zrobić takie kwiatki z bzibuły, gdzie można zrobić te spalemki, e, czy można pomalować jajka. A niektóre są takie kobiety, które jajka obrzijają sitoziem. Tu nie jeden chłop się zamarcił, że tam na te warsztaty nie pójdzie. A i u nas, gdzie ta na wsi, w tej puszczy to tyle jest zwierzaków, że mój Boże kochany. A doszło do, w jednym roku do takiej plagi, że zający to było więcej, że ta niż psów we wsi. Ale jak już doszło do tego, że zające zaczęli obzerać ogony psom w budzie, no to już było kapsiec. Chłopi umyślili, żeby te prześcieradło wyplenić. Ale powiem wam, że od tamtej pory w naszej wsi to żaden chłop po psianemu nie lezał w rozie. Aha, bo się bojał. Zagrom jest wam na ligawce, żeby te ludzie, którzy mają słabszy słuch, żeby e, usłyszeli i może tutaj nadciągnęli na ten zielgi rynek. Aha, na boru sośnia, a wysoko wyniosła, wydała ją mama za mąż, jest nie urósł. Zieloniosia lasy, a zieloniosia pola, Komus ja ciało stazio, no i nie lesomo. Wostazia ciatamu, panu leśnicamu som poda służyć banda króluziu Polska. A som pójdę służyć banda króluziu Polska. No i chłop usiadł i trzeba mu dać <laughs> miejsce, żeby pograł, bo nie będzie mars tutaj. No to co, zagrajcie jeden kawałek, tak na e, pozitanie, a ja później o was parę słów powiem i znów pogracie. Zaczynamy!